Większość ludzi wierzy, że więcej chodzenia jest kluczem do utrzymania zdrowia po siedemdziesiątym roku życia, ale co jeśli powiem ci, że lekarze teraz odradzają to? Chodzenie to świetny sposób na pozostanie aktywnym, ale jeśli to jedyna forma ćwiczeń, którą wykonujesz, możesz popełniać błąd przyspieszający proces starzenia, zamiast go spowalniać. Prawda jest taka, że wraz z wiekiem twoje ciało potrzebuje więcej niż tylko chodzenia, aby pozostać silnym, utrzymać równowagę i chronić stawy. Zbytnie poleganie na chodzeniu, ignorując inne istotne formy ruchu, może prowadzić do utraty mięśni, przeciążenia stawów, a nawet wyższego ryzyka upadków. Dlatego eksperci mówią, że po siedemdziesiątym roku życia powinieneś mniej chodzić i skupić się na tych pięciu rzeczach zamiast tego, ponieważ są one prawdziwym sekretem do utrzymania siły, energii i niezależności w późniejszych latach. W tym filmie przeanalizujemy pięć kluczowych obszarów, które powinieneś priorytetowo traktować zamiast tylko chodzenia. Te proste zmiany mogą poprawić Twoją mobilność, chronić kości, a nawet dodać lata do Twojego życia. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatni punkt to coś, o czym prawie nikt nie mówi, ale odgrywa ważną rolę w Twojej długości życia. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze się nie zapisałeś, zalecam subskrypcję i włączenie powiadomień, aby nie przegapić żadnych filmów. Jeśli podobał Ci się ten film, wpisz jeden w komentarzach. Jeśli się nie podobał, wpisz zero, aby dać mi znać, jak mogę stworzyć lepsze treści dla Ciebie. Teraz zaczynajmy. jeden. Trening siłowy, aby zachować masę mięśniową. Chodzenie to świetny sposób na utrzymanie mobilności, ale jeśli jest to jedyna rzecz, którą robisz, możesz ustawiać się na utratę mięśni. Po siedemdziesiątym roku życia sarkopenia, stopniowa utrata masy mięśniowej, staje się jednym z największych zagrożeń dla niezależności. Problem polega na tym, że same spacery nie przyczyniają się w znaczący sposób do budowy mięśni. Przede wszystkim angażują dolną część ciała, a nawet wtedy nie zapewniają rodzaju oporu, którego mięśnie potrzebują, aby pozostać silnymi. Dlatego lekarze teraz podkreślają, że po siedemdziesiątym roku życia trening siłowy powinien stać się priorytetem. Bezpośrednio przeciwdziała to utracie mięśni, poprawia równowagę i utrzymuje cię w wystarczającej sile, aby uniknąć urazów i upadków. Jeśli nadal potrafisz nosić ciężką torbę z zakupami bez trudu, wstawać z krzesła bez używania rąk czy otwierać ciasny słoik z łatwością, to świetny znak, że twoje mięśnie nadal dobrze działają.
Jeśli jednak zauważyłeś, że te proste zadania są trudniejsze niż kiedyś, prawdopodobnie wynika to z stopniowego osłabienia mięśni, często bez twojej wiedzy. Rzeczywistość jest taka, że jeśli nie podejmujesz aktywnych działań w celu utrzymania swojej siły, twoje ciało zacznie ją tracić. Weźmy na przykład Roberta, siedemdziesięcioczterolatka, który codziennie chodził, myśląc, że to wystarczy, by pozostać zdrowym. Pewnego dnia zauważył, że ma trudności z podniesieniem pudełka, które kiedyś było lekkie. Zdał sobie również sprawę, że wstawanie z kanapy stało się trudniejsze niż wcześniej. Na początku obwiniał to o starzenie się, ale potem jego lekarz wyjaśnił mu, że utrata mięśni to nie tylko coś, co się wydarza podczas starzenia. To dzieje się szybciej, jeśli nie wyzwalasz swoich mięśni. Dlatego zaczął dodawać podstawowe ćwiczenia siłowe do swojej rutyny. Lekkie taśmy oporowe, przysiady z ciężarem ciała i proste ćwiczenia z hantlami. Po kilku miesiącach zauważył ogromną różnicę. Czuł się silniejszy, stabilniejszy, a nawet miał więcej energii w ciągu dnia. Trening siłowy nie oznacza podnoszenia ciężkich ciężarów na siłowni. Może być tak prosty, jak używanie taśm oporowych, wykonywanie ćwiczeń z ciężarem ciała, takich jak przysiady czy pompki na blacie, a nawet podnoszenie przedmiotów domowych. Kluczem jest postępujący opór, wystarczająco wyzywający twoje mięśnie, by pozostały aktywne i zaangażowane. Korzyści wykraczają daleko poza samą siłę, gdyż badania pokazują, że utrzymywanie masy mięśniowej jest bezpośrednio związane z dłuższą oczekiwaną długością życia, lepszą mobilnością, a nawet poprawionym zdrowiem mózgu. Jeśli chcesz sprawdzić swoją siłę, spróbuj tego. Usiądź na krześle i wstań, nie używając rąk. Jeśli możesz to zrobić łatwo, to świetny znak. Jeśli masz trudności, może to być sygnał, że nadszedł czas, by skupić się na odbudowie siły. Dobrą wiadomością jest to, że nigdy nie jest za późno. Trening siłowy może odwrócić utratę mięśni, poprawić równowagę i utrzymać cię niezależnym przez długie lata. Jeśli więc polegasz tylko na chodzeniu jako formie ćwiczeń, potraktuj to jako sygnał do działania. Siła mięśni to klucz do długowieczności, a po siedemdziesiątym roku życia to jedna z najważniejszych rzeczy, które możesz chronić. Jeśli jesteś jeszcze z nami i uważasz te informacje za wartościowe, proszę, wpisz jeden poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. Teraz kontynuujmy.
Ćwiczenia równowagi i stabilności, aby zapobiegać upadkom. Chodzenie pozwala ci poruszać się, ale nie zawsze poprawia równowagę, co większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, dopóki nie jest za późno. Po siedemdziesiątym roku życia zapobieganie upadkom staje się jednym z najważniejszych aspektów utrzymania zdrowia i niezależności. Upadki są jedną z głównych przyczyn poważnych urazów u osób starszych, a wiele z nich dzieje się nie z powodu słabych nóg, ale złej równowagi. Jeśli nie trenujesz aktywnie swojej równowagi, możesz nieświadomie zwiększać ryzyko potknięć, upadków i niebezpiecznych sytuacji. Możesz myśleć, całe życie chodziłem, to moja równowaga musi być w porządku. Ale równowaga to coś, co nie pozostaje silne automatycznie, stopniowo się pogarsza, chyba że aktywnie pracujesz nad tym. Chodzenie nie angażuje małych mięśni stabilizujących w stopach, kostkach i rdzeniu w taki sposób, jak ćwiczenia konkretne dla równowagi. Jeśli twoja równowaga osłabnie, nawet mały błąd może prowadzić do upadku, z którego powrót może zająć miesiące lub nawet lata. Pomyśl o ostatnim czasie, gdy stałeś na jednej nodze, zakładając skarpetkę, lub próbowałeś sięgnąć po coś na wysokiej półce. Czy czułeś się stabilnie, czy musiałeś się czegoś złapać? Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ich równowaga słabnie, dopóki nie doświadczą bliskiego upadku, który pozostawia ich wstrząśnięty i ostrożny na każdym kroku. Tego doświadczył Edward, siedemdziesiąt sześć lat. Był zawsze aktywny, ale pewnego dnia, schodząc z krawężnika, jego stopa wylądowała w nienaturalny sposób, a on nagle stracił równowagę. Udało mu się złapać, ale ten moment uświadomił mu, jak bardzo stał się wrażliwy. Jego lekarz powiedział mu, że proste ćwiczenia równoważne, takie jak stanie na jednej nodze, przesuwanie ciężaru z boku na bok i ćwiczenie kontrolowanych ruchów mogą pomóc mu odbudować stabilność. W ciągu kilku tygodni zauważył, że czuje się silniejszy, stabilniejszy i bardziej pewny swoich ruchów. Ćwiczenia równowagi nie wymagają siłowni ani specjalnego sprzętu. Proste ruchy, takie jak stanie na jednej nodze, chodzenie pięta palcami w prostą linię, czy praktykowanie powolnych, kontrolowanych przesunięć ciężaru, mogą drastycznie poprawić Twoją stabilność. Korzyści wykraczają daleko poza unikanie upadków. Lepsza równowaga oznacza lepszą postawę, silniejsze odruchy i poprawioną koordynację, co sprawia, że każdy ruch staje się bardziej bezwysiłkowy. Jeśli chcesz przetestować swoją równowagę, spróbuj tego, stań blisko blatu dla bezpieczeństwa i unieś jedną nogę z ziemi.
Zobacz, czy możesz utrzymać równowagę przez co najmniej dziesięć sekund. Jeśli to wydaje się łatwe, to świetny znak. Jeśli masz trudności, to oznaka, że twoja równowaga może wymagać pracy, a im szybciej zaczniesz, tym lepiej. Równowaga to jedna z tych rzeczy, o których nie myślisz, dopóki nie jest za późno. Trening równowagi teraz może utrzymać cię silnym i niezależnym przez wiele lat. Dlatego jeśli skoncentrowałeś się tylko na chodzeniu, czas zacząć priorytetować równowagę. Najlepszym sposobem na zapobieganie upadkom nie jest tylko pozostawanie aktywnym, ale trening ciała do utrzymania stabilności. trzy. Ćwiczenia elastyczności i mobilności, aby utrzymać zdrowe stawy. Chodzenie może utrzymać twoje nogi w ruchu, ale niewiele robi dla elastyczności, co staje się krytycznie ważne po siedemdziesiątym roku życia. Z biegiem czasu stawy naturalnie sztywnieją, zakres ruchu maleje, a ruchy, które kiedyś wydawały się bezwysiłkowe, mogą stać się ograniczone. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że obracanie głowy sprawia większy dyskomfort niż przedtem lub że schylanie się w celu związania butów nie jest już tak łatwe jak kiedyś, to znak, że twoja elastyczność się zmniejsza. Kiedy twoja mobilność zaczyna się kurczyć, twoja niezależność również. Problem polega na tym, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ważna jest mobilność, dopóki jej nie stracą. Chodzenie samo w sobie nie rozciąga mięśni w pełni, ani nie angażuje wszystkich różnych wzorców ruchu, których stawy potrzebują do funkcjonowania. Dlatego lekarze teraz podkreślają, że po siedemdziesiątym roku życia poświęcenie czasu na ćwiczenia elastyczności i mobilności jest równie ważne, co pozostawanie aktywnym. To pozwala ci na kontynuowanie codziennych aktywności bez dyskomfortu czy nadmiernego wysiłku. Pomyśl o ostatnim razie, gdy sięgałeś po coś na tylnym siedzeniu samochodu lub próbowałeś założyć kurtkę. Czy ruch był płynny? Czy zauważyłeś sztywność? Wiele osób ignoruje te małe zmiany, myśląc, że to tylko część starzenia. Ale to, co naprawdę się dzieje, to stopniowe usztywnienie mięśni i tkanek łącznych, co zmniejsza elastyczność. Dokładnie to przytrafiło się Walterowi, siedemdziesięcioośmiolatkowi. Wciąż chodził codziennie, ale z upływem czasu zauważył, że wstawanie z łóżka rano było sztywniejsze niż wcześniej. Kiedy sięgał po coś na podłodze, musiał bardziej zginać kolana niż zwykle. Jego lekarz powiedział mu, że utrata mobilności nie polega tylko na starzeniu się, ale także na nieużywaniu stawów w pełnym zakresie ruchu.
Dlatego zaczął wprowadzać do swojej codziennej rutyny łagodne rozciąganie, kontrolowane ruchy i ćwiczenia stawów. W ciągu kilku tygodni poczuł się luźniej, wygodniej i zauważył nawet poprawę w postawie. Ćwiczenia elastyczności nie oznaczają siedzenia i dotykania palcami stóp przez dziesięć sekund. Dynamiczne rozciąganie, kontrolowane rotacje i łagodne ruchy, inspirowane jogą, mogą przynieść niesamowitą różnicę. Proste aktywności, takie jak rotacje głowy, krążenie ramion, rozciąganie nóg do klatki piersiowej lub krążenie kostkami, pomagają utrzymać stawy nawilżone i wolne od bólu. Korzyści wykraczają daleko poza poczucie mniejszej sztywności. Większa elastyczność oznacza mniej bóli, lepsze krążenie, poprawioną postawę, a nawet mniejsze ryzyko upadków. Jeśli chcesz przetestować swoją elastyczność, wypróbuj to. Stań prosto i powoli obróć głowę. Jak najdalej możesz w jedną stronę, a potem w drugą. Czy ruch jest płynny? Czy czujesz sztywność? Jeśli zauważasz ograniczenia, to znak, że twoja elastyczność się zmniejsza i teraz jest czas, aby podjąć działania. Utrata mobilności nie jest nieunikniona. Poświęcając kilka minut dziennie na skoncentrowane rozciąganie, możesz sprawić, że twoje ciało będzie czuło się młodziej, bardziej mobilnie i wolne od bólu przez wiele lat. Tak więc, jeśli chodzenie jest twoją główną formą ćwiczeń, czas również skupić się na elastyczności. Utrzymanie stawów luźnych i ruchu płynnego to jedna z najważniejszych rzeczy, które możesz zrobić, aby pozostać aktywnym i niezależnym po siedemdziesiątym roku życia. Jeśli nadal jesteś ze mną i uważasz te informacje za wartościowe, proszę, wpisz trzy poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. Teraz przejdźmy dalej. cztery. Ćwiczenia rdzenia i postawy, aby chronić kręgosłup. Chodzenie może utrzymywać twoje nogi w ruchu, ale niewiele robi dla siły rdzenia czy postawy. A te dwie rzeczy stają się krytyczne po siedemdziesiątym roku życia. Silny rdzeń to nie tylko kwestia estetyki, jest kluczowy do utrzymania stabilności, zapobiegania bólom pleców i zapewnienia, że twój kręgosłup pozostaje wyprostowany podczas ruchu. Jeśli twój rdzeń jest słaby, możesz zacząć doświadczać dyskomfortu w dolnej części pleców, problemów z równowagą lub tendencji do garbienia się podczas chodzenia, co wszystkie może zwiększać ryzyko upadków i przeciążeń stawów z czasem.
Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak ważna jest siła posturalna, dopóki nie zaczynają odczuwać bólów, które wcześniej się nie pojawiały. Jeśli zauważyłeś, że coraz częściej się garbisz, odczuwasz sztywność w dolnej części pleców lub masz problemy z długotrwałym staniem pionowo, może to być znak, że twoje mięśnie rdzenia nie wykonują swojej pracy. Same spacery nie angażują w pełni głębokich mięśni stabilizujących w jamie brzusznej i dolnej części pleców. Dlatego lekarze podkreślają, że po siedemdziesiątym roku życia ćwiczenia rdzenia i postury powinny stać się priorytetem. Weź pod uwagę kogoś takiego jak Harold, siedemdziesięciopięciolatek. Zawsze był aktywny, ale z upływem lat zauważył, że jego ramiona zaczynają się zaokrąglać, a dolne plecy stają się bardziej napięte. Mimo że codziennie chodził, jego lekarz wyjaśnił mu, że zła postawa wywiera dodatkowy nacisk na kręgosłup i stawy, prowadząc do chronicznego napięcia i zwiększonego ryzyka braku równowagi. Dlatego zaczął wprowadzać do swojej rutyny łagodne ćwiczenia aktywujące rdzeń, takie jak pochylenia miednicy w pozycji siedzącej, prostowanie postawy i napinanie mięśni brzucha. Po kilku tygodniach zauważył, że ból pleców zmniejszył się, poprawiła się postawa, a nawet zwiększyła pojemność oddechowa. Ćwiczenia rdzenia nie wymagają siłowni ani specjalnego sprzętu. Proste ruchy, takie jak stanie prosto wzdłuż ściany, angażowanie dolnych mięśni brzucha podczas siedzenia czy praktykowanie powolnych, kontrolowanych rotacji mogą aktywować głębokie mięśnie stabilizujące, które utrzymują kręgosłup w linii. Korzyści wykraczają daleko poza samą postawę. Silny rdzeń oznacza lepszą równowagę, zmniejszenie obciążenia stawów, a nawet poprawę trawienia, ponieważ mięśnie brzucha mają znaczenie w podtrzymywaniu organów wewnętrznych. Jeśli chcesz przetestować swoją siłę rdzenia, spróbuj tego. Stań plecami przy ścianie, tak aby twój kręgosłup, głowa i ramiona dotykały powierzchni. Czy możesz wygodnie utrzymać tę pozycję? Czy czujesz zmuszanie się do utrzymania prosto? Jeśli to wydaje się nienaturalne, to znak, że twoja postawa wymaga pracy, a im szybciej zaczniesz wzmacniać rdzeń, tym lepiej. Postawa i siła rdzenia są niezbędne do pozostawania aktywnym i unikania urazów, a także do zachowania młodzieńczego wyglądu. Jeśli polegałeś jedynie na chodzeniu jako formie ćwiczeń, czas skupić się na mięśniach, które naprawdę trzymają cię w pozycji wyprostowanej i silnej. pięć. Ochrona stawów i ruchy o niskim wpływie.
Aby zredukować obciążenie. Chodzenie jest świetnym sposobem na pozostawanie aktywnym, ale jeśli to twoja jedyna forma ruchu, może zacząć nadmiernie obciążać twoje stawy, szczególnie po siedemdziesiątym roku życia. W miarę starzenia się chrząstka ulega zużyciu, płyn stawowy maleje, a absorpcja wstrząsów staje się mniej efektywna. Dlatego wiele osób starszych zaczyna doświadczać sztywności kolan, bólu bioder lub dyskomfortu w stopach, nawet jeśli całe życie były aktywne. Problem nie leży koniecznie w samym chodzeniu, ale w tym, że same spacery nie zapewniają wsparcia dla stawów, których potrzebuje twoje ciało. Wiele osób zakłada, że ból stawów to naturalna część starzenia, ale w rzeczywistości sztywność i dyskomfort narastają szybciej, gdy nie podejmujesz działań w celu ochrony swoich stawów. Co więcej, chodzenie może czasami jeszcze bardziej pogarszać sytuację, ponieważ wiąże się z powtarzalnym uderzaniem w te same stawy w kółko. Dlatego lekarze teraz podkreślają, że po siedemdziesiątym roku życia musisz mniej chodzić i skupić się bardziej na ruchach o niskim wpływie, które wzmacniają i chronią stawy. Pomyśl o ostatnim razie, gdy skończyłeś długi spacer. Czy czułeś się pełen energii i wolny od bólu? Czy zauważyłeś mięśnie sztywne, ból lub podtrzymujący dyskomfort? Jeśli chodzenie powoduje u ciebie ból, może to być znak, że twoje stawy nie otrzymują potrzebnego wsparcia. To dokładnie to, co przytrafiło się Raymondowi, siedemdziesięciosiedmiolatkowi, który codziennie chodził, myśląc, że to najlepsza rzecz dla jego zdrowia. Ale z biegiem czasu jego kolana zaczęły czuć się sztywne, a dolna część pleców zaczęła boleć. Jego lekarz wyjaśnił, że musi zredukować powtarzalny wpływ na stawy i zacząć wprowadzać ruchy o niskim wpływie. Zaczął wykonywać łagodne ćwiczenia w wodzie, jazdę na rowerze i skupione na elastyczności ćwiczenia. A w ciągu kilku tygodni jego ból znacznie się zmniejszył, nie rezygnując z ruchu. Ruchy przyjazne stawom obejmują aktywności takie jak ćwiczenia w wodzie, jazdę na rowerze, tai chi, a nawet proste rozciąganie w pozycji siedzącej. Te zajęcia pomagają zwiększyć przepływ krwi do stawów, poprawić ich nawilżenie i wzmocnić mięśnie, które je otaczają, bez narażania wrażliwych obszarów na nadmierny stres.
Korzyści wykraczają daleko poza ulgę w bólu. Ochrona stawów teraz zapewnia lepszą mobilność, mniejszą sztywność i większą łatwość ruchów przez wiele lat. Jeśli chcesz przetestować, jak radzą sobie twoje stawy, spróbuj usiąść na krześle i powoli wstać bez używania rąk. Zauważ, jak czują się twoje kolana i biodra. Czy poruszają się płynnie, czy czujesz sztywność? Jeśli występuje jakikolwiek dyskomfort, to twoje ciało mówi, że twoje stawy potrzebują więcej troski, a zmiana na ruchy o niskim wpływie może zrobić wielką różnicę. Utrzymywanie silnych i zdrowych stawów polega na czymś więcej niż tylko unikaniu bólu. To także zachowanie mobilności, ochrona niezależności i upewnienie się, że każdy krok, który robisz, jest bezwysiłkowy, a nie bolesny. Jeśli skoncentrowałeś się tylko na chodzeniu, czas zainwestować w zdrowie swoich stawów i zacząć wprowadzać ruchy, które pomogą, a nie zaszkodzą. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, proszę, wpisz pięć poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. Myśli końcowe. Gdy kończymy ten film, zatrzymaj się na chwilę i zastanów nad tymi pięcioma priorytetami. Jeśli polegałeś tylko na chodzeniu dla ćwiczeń, być może nie zdawałeś sobie sprawy, jak wiele twoje ciało potrzebuje więcej niż tylko kroki, aby pozostać silnym, mobilnym i wolnym od bólu po siedemdziesiątym roku życia. Twój nacisk powinien przesunąć się w stronę ochrony masy mięśniowej, poprawy równowagi, zwiększania elastyczności, wzmacniania rdzenia i zmniejszania obciążeń stawów. To są rzeczy, które naprawdę utrzymają cię aktywnym i niezależnym przez wiele lat. Wiele osób uważa, że starzenie się oznacza spowolnienie, ale prawda jest taka, że twoje ciało wciąż może poprawiać swoje możliwości w każdym wieku. Bez względu na to, czy musisz skupić się na sile, równowadze, elastyczności czy postawie, małe zmiany mogą przynieść ogromną różnicę w tym, jak się poruszasz, jak się czujesz i jak długo pozostajesz niezależny. Kluczowe jest, aby zacząć teraz. Zdrowie mięśni, równowagi i stawów nie spada z dnia na dzień. Dzieje się to stopniowo. Ale dobra wiadomość jest taka, że masz moc, aby spowolnić to lub nawet cofnąć. Który z tych pięciu obszarów musisz skupić się najbardziej? Czy zauważyłeś jakiekolwiek zmiany w swojej sile, równowadze lub mobilności? Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie, więc zostaw komentarz poniżej, dzieląc się jedną rzeczą, którą dziś się nauczyłeś i jak planujesz wprowadzić to w życie. Twoje myśli są dla nas ważne, dlatego nie wahaj się ich podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę.
Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, zasubskrybuj i podziel się nim. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, aby informować i inspirować Ciebie. Dziękujemy za obejrzenie i czekamy na Ciebie w następnym filmie.